W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Upadając w najgłębszej pokorze do stóp Twoich, Matko Bolesna, dziękuję Ci z głębi serca za boleści i udręki, które przecierpiałaś, stojąc pod krzyżem Jezusa. Użalam się i współczuję z Tobą, a jednocząc się najściślej z najlitościwszym sercem Twoim, ofiaruję przez Twoje ręce Ojcu Przedwiecznemu krew, mękę, rany i śmierć Jezusa, na zadośćuczynienie sprawiedliwości Bożej za bluźnierstwa, świętokradztwa i odstępstwa, którymi bezbożni bezustannie znieważają boski majestat. Niechaj Twoje łzy i cierpienia, o Matko Bolesna, odwrócą chłostę Bożą ciążącą nad światem, a przyspieszą panowanie Najświętszego Serca Jezusowego. Przejęty do głębi żalem za moje grzechy, oczekuję za Twoim pośrednictwem przebaczenia. Nie odwracaj oblicza Twego ode mnie, lecz okaż mi się Matką o łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże wszystkim.